Siemaneczko, właśnie przyjechałem tutaj na pszenica po kukurydzy. Tutaj mamy odmiana LG Ceramics Agri. No i dzisiaj będziemy wykonywać zabieg tutaj przeciw chorobom grzybowym. Coś tutaj już widać, no tutaj akurat w ścieżce to może nie bardzo sprawdzać. Ale tutaj wyłączyła się kamera, ale dobra, nie szkodzi. Mam jeszcze jedna. Dobra, sprawdźmy, jak to tu wygląda. Tutaj mi jak no, chwasty usychają. Tutaj widać jeszcze trochę słabe pH. No ale to dopiero drzewa drugi rok. Coś tutaj, jakieś choroby już powoli atakują. Mączniak. Także dzisiaj jademy z zabiegiem tutaj T1 oraz regulacja i do tego mikroelementy. A mikroelementy jaki, no to już Wam pokazuję na gospodarstwie. A więc tak. Foliq Aminowigor, dawka 2 litry na hektar. Jest to nawóz dolistny stymulujący wzrost. Następnie mikroelementy, Foliq Mikromix, dawka od pół kilo, od pół litra do litra na hektar. Jodą taki, tutaj mam tego 5 litrów, to domy litr. Domy litr, bo to będzie akurat na 5 hektarów. Skład mikroelementów: azot 70 gramów litr, azot całkowity, azot azotanowy 35 gramów, azot amidowy 35 gramów, potas 140 gramów litr, magnez 38 gramów, bor 2,8, miedź 11 gramów. Do tego makro PK to idzie przy pierwszym kolanku, czyli tak jak teraz będzie T1 i regulacja. Oczywiście wszystkie środki można mieszać tutaj z fungicydami i regulatorami. No i dodatkowo tutaj miedź, mangan i cynk. Tego dajemy 1,5 kilo, tak mi się wydaje. 1,5 kilo na hektar do pierwszego kolanka. Do pierwszego kolanka. Także dobra, ja się zabieram za mieszanie wody, już mam zaciągnięte coś. Reszta wody dociągniemy, bo generalnie przed mieszaniem no to warto napełnić opryskiwacz do 70%. No i dopiero później dodawać środki ochrony i tutaj wszystkie inne mikroelementy. Dzisiaj stosujemy mikroelementy Foliq na pszenica LG Ceramic. Widzimy się już na polu. Aha, i tutaj jeszcze pamiętajcie, nie mieszamy miedzi z prochlorazem, bo się może pogryźć.
Dzień dobry.
Jezus, co to?
Myszka.
Kaj, aha.
No człowiek się przestraszył.
No też jak się go przecież tu drzesz coś ze zadku zasło.
No. Siemano, witamy w kolejnym filmie. Jademy robić opryski w pszenicy, T1 i regulacja. Można to było zrobić wczoraj już na przykład nawet, tylko że czekałem, bo chciałem zachować 2 dni odstępu od chwastów. Także teraz wyregulujemy to, mamy godzina po 9, o 10 będziemy na polu. I raz, dwa załatwimy. Dobra, no na polu się widzimy.
Gotowi do zagrybki. No. I te haszcza. To. Piła i wio. Na jesień. Zaś robota. No, nie zaciągo bruzdów się. A jak mówię wierchu, ten przodek dźwigo. Ja, ta tu z tej strony lanca do glebowo, do glebowo. A tamta do listnie. Kurwa.
Wyleź tam chcę.
Dobry.
Czego wy kurwa teraz opryski robicie o tej godzinie?
O czemu, o co chodzi?
Pytam się czemu. Wie pan, jakie jest uzasadnienie? Po południu od godziny co najmniej kurwa 17. Ja dzwonię w tej chwili kurwa na straż miejską. Zobaczymy, jak się będzie tłumaczyć.
Wy rolnikami jesteście, ja też z wykształcenia jestem rolnikiem. I kurwa teraz to ja mam tam działkę, ja mam wszystko, ja mam to wdychać przez cały dzień? Kurwa, jak to?
Ale ja...
Gdzie jest napisane, że po południu?
Panie, jeszcze raz panu mówię, kurwa, konkretnie.
Ale gdzie jest napisane, że po południu?
Gdzie jest napisane, że jest po południu?
Ustawę o rolnictwie sobie poczytaj, kurwa, i zobaczysz. Jak jesteś rolnikiem, no to będziemy widzieli, czy Posłuchaj jedną rzecz.
Ale nigdzie... Ale nie ma takiej ustawy. Nie ma takiej ustawy.
Zobaczymy, czy kurwa, ty masz rację, czy ja mam rację.
Nie ma takiej ustawy.
Ja ci mówię.
Ja to...
A Straż Miejska przyjedzie i co? Oni mają wykształcenie rolnicze, tak? I oni będą...
Nie będą pouczać.
Też mają przepisy, kurwa, rozumiesz?
Ale...
Jakie przepisy na temat rolnictwa mają?
Słuchaj, ty tego nie rozumiesz, ja ci tu zwracam uwagę i ci mówię, że ja w tej chwili jadę na straż miejską.
No bo ja tego nie rozumiem.
No ale co to da? To nic nie da. To
No to przecież to ci da, coś ci nie da, no.
Pierwsze,
Kurwa, no chłopie, no.
No ale nikt...
Słuchaj, jesteś rolnikiem, kurwa.
jeżeli mu pan wykształcenie... No.
Jesteś rolnikiem, bo jesteś. Ja mam być technikum rolnicze tak samo.
No i gdzie i uczyli pana, że po południu, tak?
Ale po...
Ja kończyłem w 68 roku jeszcze technikum, nie, tej ciebie na świecie nie było.
No ile ty możesz mieć, no?
No nie wiem, Marcin, bo podobno jest...
No nie Marcin, no kurwa jest tak, no i kurwa się...
Że po południu się prysko.
A ty jesteś, nie jesteś od tego koło mi?
Nie.
Nie?
Ale o co chodzi?
No o co chodzi, o opryski, kurwa, do południa. O której się powinno pryskać?
Że po południu.
Nie powinno się pryskać.
No.
I się możemy
Po południu
Której?
co najmniej, kurwa, od 17, co najmniej.
Ale...
To ją środek, że on działał tylko w dzień.
Słuchaj, przyjacielu, kochany, ja się nie chcę z tobą kłócić, ani wkurwiać, tylko ci mówię,
Ja wiem.
No ale rzepak kwitnie, bo panu o pszczoły chodzi czy o co?
Uczciwie, no. Nie, słuchaj.
między innymi tak samo.
Nie. Ale rzepaku nie prysko, tylko...
Ale słuchaj, mnie nie o to, a wiesz ile pszczoła ma wylotów?
No ale to kiedy to mu opryskać?
Jak kurwa, słuchaj,
Po południu. Ale pszczoły przecież o 8 nawet dopiero o 8.
słuchaj, ale większość siedzi w ulu, rozumiesz to? No kurwa, no nie sprzeczaj się, przyjacielu, bo jest faktem.
No.
No ale dobra, ale tu bo jest...
No to
Jest o kwitnących.
O kwitnących jest.
Słuchaj,
Można, ale nie.
Ale jeżeli ktoś ma 200 hektarów i by miał sugerować tym, że mu wyjechać o 17, to by...
opryski. Posłuchaj. Nie, nie. Słuchaj, ty
do mnie kurwa to nie mów.
Gdzie to prysko?
Nie mów kurwa to do mnie, bo kurwa ja tak samo żyję na tym świecie jak ty.
No
tylko są,
Nie, ale pan nie
rozumie tego, że pewnych rzeczy nie idzie obejść.
Ale ty też ale idzie obyś kurwa, no.
No nie idzie obejść, bo...
Panu tłumacza, że jeżeli by ktoś miał 300 hektarów, by słuchać pana, że wyjechać o 17.
Ale ty mnie możesz słuchać, nie słuchać, kurwa, ja ci to mówię. Jeżeli ty nie wierzysz, no kurwa, no.
Nie, bo tu pan chce dzwonić na Straż Miejską, jechać na Straż Miejską.
No.
Przecież ja mogę pryskać w dzień.
Nie chodzi tu, czy masz kurwa jeden ul, czy masz 100 uli, kurwa. A ile jest w obrębie, kurwa, przez ten lasek przejść?
Ale... Dobra, ale co te pszczoły tu robią? Nic tu nie ma.
Słuchaj, jakby nie trzeba było szpitali, to by nie było, bo by my się sami leczyli, nie jest?
tak?
Tak, ale pszczoły są na kwitnących.
A pszczoły, jak szlak trafi pszczoły, kurwa, to i nasz szlak trafi.
Tego zmienia. Ja wiem.
Dobra, wy miejcie swoje zdanie, ja mam swoje zdanie.
No ale dobra, no to spokojnie.
Miłego dnia.
No.